Do końca lutego trwa nabór wniosków w drugiej edycji Programu Inwestycji Strategicznych w ramach Polskiego Ładu. To największy tego typu program wsparcia dla samorządów w ostatnich 30 latach.
To program jedyny i największy taki przez ostatnie 30 lat w czasach wolnej Polski. To program, który ma szansę zmienić oblicze naszych miast, wiosek, miasteczek, województw, powiatów, gmin. To wspaniały program, który jednocześnie też pokazuje, że niezależnie od różnych problemów, które nas dotykają, idziemy do przodu, że potrafimy budować finansowanie, które daje nam perspektywę rozwoju.
Każdy samorząd może złożyć trzy wnioski do programu. Jeden do 5 milionów złotych, drugi do 30 milionów i trzeci do 65 milionów złotych. Dofinansowanie wyniesie od 80 do 95% na poszczególne wnioski. Uruchomiono także oddzielny nabór dla gmin, w których funkcjonowały PGR-y. Dodatkowe wsparcie otrzymają także gminy uzdrowiskowe. W ramach pierwszego naboru do wielkopolskich samorządów trafiły blisko 2 miliardy złotych na wsparcie 369 inwestycji. Powiat turecki otrzymał ponad 12 milionów złotych na realizację trzech zadań. Podpisano już dwie umowy na przebudowę dróg. Od lat oczekiwaną inwestycją będzie budowa sali gimnastycznej przy pierwszym liceum ogólnokształcącym w Turku. Teraz władze powiatu także stawiają na infrastrukturę drogową i sportową.
Zamierzamy puścić wniosek na ponad 5, grubo ponad 5 milionów złotych na przebudowę boiska lekkoatletycznego w Zespole Szkół Rolniczych w Kaczkach Średnich. Zamierzamy także inwestować w gminie Władysławów z tytułu tak zwanych PGR-ów i to będą także dwa wnioski. Jeden już mogę zdradzić, że to na pewno będzie przebudowa chodnika w Smaszewie na bogato, z odwodnieniem, z oświetleniem ulicznym.
Miasto Konin dzięki środkom z Polskiego Ładu przeprowadzi kompleksową modernizację energetyczną hali Rondo oraz rozbuduje system wodociągowo-kanalizacyjny miasta. Teraz prezydent Piotr Korytkowski liczy, że dzięki środkom z programu inwestycji strategicznych uda się wyremontować most nad Wartą.
Przede wszystkim coś, co jesteśmy już zobowiązani wykonać ze względu na to, że grozi nam zamknięcie mostu wschodniego na rzece Warcie. Tutaj wartość tej inwestycji to ponad 51 milionów złotych. Jest to niebagatelna kwota, która w innym przypadku musiałaby być wyasygnowana przez miasto. Nie stać nas na to, abyśmy w 100% finansowali ją, a przecież jest to droga krajowa. I tutaj liczymy właśnie dlatego też na wsparcie rządowe tejże inwestycji. Kolejna inwestycja drogowa to przebudowa ulicy Jana Pawła II. Jest to wartość inwestycji 20-milionowa.
Tutaj wnioskujemy o to, aby zakończyć znowu już całą przebudowę ulicy Jana Pawła II, która już toczona była, przeprowadzana była już kilka lat temu wstecz. Brakowało nam tego dopięcia, tego ostatniego odcinka między mostem na kanale Warty i rondem Świętego Wojciecha.
Miasto złoży także wnioski na budowę przejścia podziemnego na ulicy Okólnej oraz budowę ronda na końcu ulicy Kleczewskiej przy ulicy Brunatnej. Po środki z programu inwestycji strategicznych sięgają przede wszystkim mniejsze samorządy. Gmina Rychwał dzięki dofinansowaniu mogła przebudować ulicę w mieście. Otrzymała na to zadanie 855 tysięcy złotych. Teraz liczy na większe wsparcie.
Jeden wniosek będzie dotyczył Ochotniczych Straży Pożarnych i tak go nazwie. Natomiast drugi wniosek, najważniejszy dla mieszkańców miasta i gminy Rychwał, związany jest z budową oczyszczalni. Jesteśmy jedyną gminą w powiecie konińskim, która dalej funkcjonuje przy oczyszczalni biologicznej. W związku z tym budowa oczyszczalni mechanicznej jest jakże najistotniejsza.
Wyniki drugiego naboru powinniśmy poznać w okolicach maja.